Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Agnieszka, Randki z życiem. Bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj ze mną. A jeżeli trafiłeś tutaj po raz pierwszy, to chciałabym Tobie również powiedzieć, że prowadzę audycję o tym samym tytule Randki z życiem w Radio Głos Literacki i zapraszam Ciebie serdecznie. Co druga niedziela, godzina dwudziesta zero jeden, natomiast powtórki odbywają się w sobotę o godzinie trzynastej i już serdecznie Was zapraszam na audycję, która będzie w przyszłym tygodniu, równiutko za tydzień w niedzielę, i zaprowadzę Was gdzieś na fajną wycieczkę. Takie będzie y, wycieczka solo, bym powiedziała, do... No, to poczekajcie, słuchajcie i, i czujcie już się tutaj bardzo, bardzo zaproszeni. Ale dzisiaj ten y, dzisiejszy mój poranek zaczynam wyjątkowo. Wyjątkowo dlatego, że nagrywam y, przede wszystkim podcast. Jestem tutaj dzisiaj z Wami. I zanim rozpocznę tak na dobry mój dzień, to chciałabym Wam chwilę taką zająć i zapytać Was, jak Ty, drogi słuchaczu, zaczynasz swój dzień? Budzisz się? Może to promienie słońca, które przenikają przez, przeciskają się przez rolety, przez żaluzję, przez zasłonkę, budzą Ciebie, uśmiechasz się na twarzy, ale być może jest też taka sytuacja, że widok za oknem wcale Ciebie nie rozpieszcza i jest szaro, buro. Zdarzają się przecież takie dni. O ile łatwiej jest o uśmiech, jeżeli jest ten promyk słońca za oknem, prawda? Zgodzisz się ze mną. Natomiast kiedy no, ten widok, ta pogoda wcale nas nie rozpieszcza, no to udziela nam się naprawdę. A gdyby tak każdego dnia wyobrażać sobie i mieć taką nawet intencję, że ten dzień będzie cudownym, pięknym, radosnym dniem, mimo wszystko, pomimo trudności, problemów, być może nawet masz jakąś dolegliwość, czy jesteś nawet gdzieś na oddziale szpitalnym, bo choroby zdarzają się każdemu.
I może właśnie w takich trudnych chwilach, w trudnych momentach dostrzeżesz taki promyk. Być może to nie będzie wcale ta pogoda za oknem, ale uśmiech jakiejś osoby, która akurat przechodzi obok ciebie. Dostrzegaj, dostrzegaj takie rzeczy, bo są naprawdę przepiękne. I wracając do tego pytania, jak ty zaczynasz dzień? Czy zaczniesz go z dobrą intencją? Ja powiem Wam szczerze, od dłuższego czasu yy, po przebudzeniu się słucham przepięknej medytacji. Kiedyś uczestni- uczestniczyłam u Klaudii Pingot na, na warsztatach i taki prezent, który wtedy otrzymałam, było kilka medytacji i naprawdę są dla mnie no, przepiękną, bym powiedziała, przepięknym prezentem na każdy dzień. Bardzo lubię jej słuchać i jeżeli nie miałeś możliwości, a chciałbyś wysłuchać, to zachęcam Ciebie, bo możesz Klaudię znaleźć na, na YouTubie. Wystarczy, że, że wpiszesz po prostu Klaudia Pingot i być może takie medytacje również znajdziesz, a chciałabym podzielić się właśnie takimi moimi spostrzeżeniami i moim takim doświadczeniem. I ta medytacja nazywa się Kometa Poranna. I powiem Wam szczerze, kiedy wypowiadam tą intencję na ten dzisiejszy dzień, to na koniec dnia sobie tak myślę, faktycznie ta intencja, wow, no spełniła się. Było tak, jak sobie właśnie wymyśliłam, że to ma tak być. To taki był mój dzień, początek dnia dobrych myśli, tej intencji, bo przecież te myśli nasze są, są energią. Projektuj swoje życie. Bo mamy takie tendencje do tego i tak jest, że ile razy projektujemy wystrój wnętrz naszych mieszkań, sypialni, łazienki czy też kuchni. Spędzamy naprawdę wiele, wiele czasu. Sama o tym doskonale wiem, bo już przeszłam tyle remontów, że już, już więcej nie chcę, <laughs> ale jest jakaś taka smykałka we mnie, taka chęć co jakiś czas, żeby coś ulepszyć, coś zmienić, ale myślę, że to chyba nie tylko u mnie, u większości z nas, bo chcemy coś nowego, a zmiany są naprawdę też bardzo potrzebne i bardzo nas również wzbogacają, bym powiedziała, dostarczają innych wrażeń. I z takich moich doświadczeń, kiedy projektowałam kuchnię swoją, a chciałam naprawdę zrobić z nią nie tylko ładną, estetyczną, przede wszystkim funkcjonalną, I zajęło mi to troszeczkę czasu. Podglądywałam różne projekty, przeglądałam jakieś zdjęcia projektów osób, które naprawdę miały swoje jakieś tam doświadczenie. Oczywiście wszystkie rzeczy, nie wszystkie rzeczy były takie, które mi się podobały, ale zawsze mogłam coś tam dla siebie wybrać. Ale przemyślałam sobie naprawdę dokładnie. Oczywiście, <laughs> jak to zazwyczaj bywa po remoncie, człowiek sobie myśli, a gdybym zrobiła coś jeszcze, coś jeszcze. No, być może można te pewne rzeczy tak poulepszać i zmiany będą wprowadzane powolutku. Ale teraz, kiedy na przykład rozładowuję zmywarkę w mojej kuchni, a tak się złożyło też dzisiaj z samego rana, zanim tutaj do Was zasiadłam, to pomyślałam sobie, to był naprawdę świetny pomysł, że tą zmywarkę ustawiłam akurat naprzeciwko szafki, a w tej szafce w szufladach umieściłam talerze, sztućce i tylko wiecie, otwieram tu zmywarkę, tu mam szuflady i tak przepakowuję z jednego miejsca na drugie. Nie muszę biegać po tej kuchni, a kuchnia jest dosyć spora. I za każdym razem, kiedy powtarzam tą czynność, to jestem z siebie zadowolona, <laughs> bo to tak było fajnie przemyślane. I pomyślałam sobie, czy jestem zadowolona ze swojego życia, ze swojego dnia, kiedy zaczynam, czy projektuję ten dzień, ten poranek. Czy ty go sobie dzisiaj zaprojektowałeś, zaprojektowałaś, jak go spędzisz? Warto. Warto już obudzić się z taką myślą, z taką iskierką. Posłuchać, czy zrobić sobie medytację, intencji, żeby ten dzień naprawdę rozpocząć troszeczkę może inaczej. I pomimo tego, że może masz jakieś trudności, problemy, tak jak już wcześniej mówiłam, z uśmiechem, z jakąś może swoją, swoje, swoim przemyśleniem, wejść z taką też wdzięcznością, w takich dobrych, wysokich wibracjach, bo przecież myśli są naszą energią. Ale dla dobrego samopoczucia, moi drodzy, to nie tylko liczy się to, co tam myślimy w naszych główkach, te dobre myśli, ale na pewno warto zadbać tutaj o zdrowy kręgosłup, o rozciągnięcie się. Ja osobiście uwielbiam wskakać na matę, porozciągać się.
I odnaleźć taką chwilę spokoju dla siebie. To jest takie naprawdę te moje, czasami nie mam tyle czasu przed pracą, żeby poćwiczyć godzinę czasu. Może to być dla mnie wyzwaniem w ciągu tygodnia, ale pół godziny to jestem zawsze w tygodniu. Po pracy również staram się znaleźć chociaż te piętnaście minut na rozciąganie kręgosłupa, bo przecież zdrowie mamy naprawdę jedno i dbajmy o nie. Dbajmy nie tylko o zdrowie psychiczne, ale te fizyczne, o to, co jemy, w jaki sposób się odżywiamy i czy na Twoim stole kuchennym wyląduje bardzo obfite i tłuste śniadanie, obiad i kolacja, a może zechcesz sobie również zrobić takie, taką dłuższą przerwę. To się nazywa chyba okno żywieniowe, z tego co tak sobie przypominam. I ostatni posiłek zjeść o godzinie siedemnastej na przykład, a to śniadanko sobie już tak przedłużyć na tą godzinę dziewiątą czy dziesiątą rano. To też dla naszego zdrowia, bo taka obfitość tych posiłków, dobrze sami wiecie, że nie jest fajna. Dbajmy, dbajmy, moi drodzy, o nasze zdrowie, kiedy jest na to czas, bo może być taka sytuacja, że no, gdzieś to nas coś unieruchomi i yy, objadając się, jedząc tłuste rzeczy, słodycze, sami dobrze wiecie, że to tak nie prowadzi <laughs> do dobrych rzeczy. Ale ten podcast jest też, żebyśmy się wzajemnie zachęcali, inspirowali. Kiedyś rozmawiałam z taką moją znajomą, która wróciła, słuchajcie, z, z uzdrowiska, z sanatorium i wróciła taka ożywiona, taka naprawdę pełna wigoru, energii, ale po dwóch tygodniach powrotu do takiej codzienności znowu odczuwała zmęczenie. Znowu było coś nie tak i zapytałam ją, czy myśli, że, że to przez te wszystkie zabiegi, no bo wiadomo, jesteśmy w takim miejscu, otrzymujemy taki zastrzyk totalnej odnowy energetyczny. Oczywiście przyznała mi rację, ale też z naszej rozmowy wynikało to, że tam codziennie chodziła na salę gimnastyczną i była gimnastyka. I to taka, że no Trochę pociągnęło, <laughs> troszeczkę ten pot do koszulki się poprzyklejał. I widzicie, moi drodzy, to też może być taki malutki haczyk, że te dobre nawyki, te dobre rzeczy czasami przychodzą nam takim z trudem, wymagają wysiłku. To tak samo jak z zaprojektowaniem naszych wnętrz, czy będziecie robić remont swojego pokoju, czy czegokolwiek, to wiecie, że najpierw musimy włożyć ten wysiłek, pomyśleć i myślę, <laughs> pomyśleć tak, że, że jak to wszystko wykonać, jak dobrać kolory, jak wszystko, żeby to tak pięknie się zgrało, bo to nie jest wcale takie proste, ale efekt potem jest taki wow. Zaskakuje Ciebie, Twoich gości, którzy do Ciebie przychodzą, ale przede wszystkim to jest dla Ciebie, to nie jest dla innych, bo Twoja kuchnia, Twój pokój, salon ma być przede wszystkim dla Ciebie i funkcjonalny i zdrowie ma służyć Tobie. Zaczynaj każdy dzień dobrą myślą, czy to będzie medytacja z intencją, czy to będzie rozmowa wdzięczności z podziękowaniem za życie, za to, że się obudziłeś, obudziłaś, witasz ten poranek świeża, z uśmiechem, wypoczęta, bo myśl, moi drodzy, jest energią, projektuj nią swoje życie i wytwórz taką mgiełkę, taką otoczkę może wokół, wokół siebie takiej dobrej energii, że gdziekolwiek pojawisz się, będzie emanowało od Ciebie taką dobrą, pozytywną wibracją i będziesz zarażać przede wszystkim tym innych. Uśmiechnij się dzisiaj. Wypij sobie kawkę, ja już właśnie tutaj dopijam, moi drodzy, i bardzo mi było miło, że mogłam dzisiaj w taki dzień, troszeczkę inny dla mnie, rozpocząć ten poranek. Jestem już po medytacji z intencją, dopijam kawkę i za chwileczkę wskakuję na matę. Mam taką ulubioną moją y, też y, jogę, y, też znajdziecie ją na YouTubie, jak sobie wpiszecie Powitanie Słońca. Y, myślę, że wiele filmików Wam się pokaże. Także cóż, zapraszam Was. Kawka, potem joga, powitajmy dzień, powitajmy słońce i życzę Wam samych cudowności. Niech się dzisiaj dzieje, och, same piękności. Cześć!